Witam wszystkich obserwujących kanał Mercedes-Benz Kosmowskich, witam naszych klientów w ten specjalny dla nas dzień. Dzień, w którym chcemy zaprezentować pierwszy super samochód, który jest w naszym salonie. Samochód, który jest nietuzinkowy, który pozwala na większe i lepsze bicie serca. Jest to Mercedes AMG GT. Mercedes, który swoją premierę miał w Paryżu w 2014 roku, a już w 2015 roku zdobył tytuł World Performance Car of the Year. Samochód, który u nas debiutuje, jest to samochód AMG GT R w najmocniejszej odmianie 585 koni, 700 Nm. Drodzy Państwo, oto ten samochód chciałem Państwu zaprezentować. Roman, pomożesz? O. Tak jak wspomniałem, jest to dla nas specjalna chwila, bo nie mieliśmy takiego samochodu u siebie w salonie. Samochody, które kupujemy dla naszych klientów, są to samochody głównie z centrali Mercedes-Benz Polska, tak jak ten egzemplarz, który był samochodem pokazowym, demonstracyjnym w centrali Mercedesa. Myślę, że możecie zobaczyć bardzo wiele testów tego samochodu na różnych kanałach YouTube'owych, dziennikarskich. Samochód w 90% wykonany z aluminium. Cała konstrukcja jest wykonana z aluminium, jedynie klapa bagażnika jest wykonana ze stali. Dach w samochodzie jest wykonany z włókna węglowego. Auto tak naprawdę typowo sportowe, które na co dzień, jeżeli chcielibyśmy nim przemierzać polskie drogi, no będzie nie lada wyczynem, z tego względu, że tutaj to auto jest nastawione tylko i wyłącznie na te aspekty sportowe. Samochód, tak jak wspomniałem, ma 585 koni, 700 Nm. Tak naprawdę wszystko jest transmitowane na tylnią oś. Auto jest perfekcyjnie wyważone, bo tak naprawdę 47% masy tego samochodu jest na przodzie, 53% masy jest na tyle. Jest to wykonane przez to, że silnik jest umieszczony z przodu, natomiast skrzynia automatyczna w tym samochodzie jest z tyłu. Jest to transmitowane przez tak zwany transaxle. Dzięki temu możemy dostać takie proporcje masy w tym samochodzie.
Te wszystkie elementy, które widzimy na samochodzie, czyli tutaj element, w którym mamy chłodzenie hamulców, tutaj mamy element chłodzenia silnika. Wszystkie elementy aerodynamiczne w tym samochodzie mają znaczenie. Tutaj nie ma nic na pozór, tu nic nie udaje. To auto ma być przygotowane do tego, żeby jak najszybciej pokonywać trasę. Tak naprawdę ten samochód pokonał północną część Nürburgringu w 7 minut i 11 sekund. Ten rekord został pobity niedawno, bo w lipcu 2020 roku został zaprezentowany nowy model AMG GTR-a w wersji Black Series. Ten samochód ma już 730 koni, 800 Nm i w tym momencie jest najszybszym samochodem produkcyjnym na północnej części toru Nürburgring. Z tyłu mamy bardzo dużą lotkę, którą możemy sobie regulować jej kąt natarcia, czy chcemy mieć jak najszybszą prędkość, czy jak największy docisk z tyłu. Mamy trzy wyjścia układu wydechowego, długi 50-centymetrowy splitter z tyłu, który tak naprawdę dociska nam tylną oś, tak żebyśmy jak najszybciej mogli pokonywać zakręty, bo jak to mówi Mercedes, prawdziwy samochód wyścigowy nie jest dobry na prostej, tylko pokazuje, jakie ma umiejętności, jaki jest w zakrętach, jak szybko może pokonywać zakręty i faktycznie osoba, która kieruje tym samochodem, musi złamać sobie pewną barierę. Taką barierę mentalną, w której przekracza swoje granice, przekracza granice limitów, w jakiej może pokonywać szybko zakręty, bo nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, jak naprawdę szybko możemy pojechać tym samochodem. Zapraszam teraz do środka. Zerknijcie, jak wygląda środek w tym samochodzie. Z tamtej strony idziesz, to cię wpuszczę też z tamtej strony. Samochód w 2018 roku przeszedł facelifting i tutaj mamy już wersję po faceliftingu, czyli mamy w środku już wirtualne zegary, nie wiem, czy z tamtej strony chwycisz, ale tak powinno być, czyli tu mamy wirtualne zegary, które już są w najnowszej wersji. Mamy nową kierownicę AMG, która jest już pewnie znana z innych modeli AMG. Mamy przyciski szybkiego dostępu, konsolę środkową wykonaną oczywiście w kształcie litery V, która nawiązuje do widlastej V8, która drzemie pod maską tego samochodu i przyciski szybkiego dostępu. Jak uruchomimy zapłon, to zaraz Państwu pokażę, jak to wygląda. I tu mamy przyciski szybkiego dostępu, gdzie tak naprawdę możemy szybko zmieniać ustawienia samochodu tak, żeby jak najmniej odrywać wzrok od kierownicy, żeby to było bardzo, bardzo szybkie.
Wyświetlacz centralny przeniesiony rodem z C-klasy po faceliftingu, bo one są takie same. Jeszcze ten samochód nie otrzymał systemu MBUX, ale myślę, że w niedługiej przyszłości też tak się stanie. Akurat nasz egzemplarz wyposażony jest w prawdziwą skórzaną tapicerkę Nappa z mikrofibrą. Mamy dodatkowo wykończenie włókna węglowego konsoli centralnej, jak i boczków. Mamy nagłośnienie Burmester Surround, mamy dodatkowo aktywny tempomat i klatkę z tyłu wykonaną pod kolor tego nadwozia. Pokażę Państwu, jak wygląda silnik w tym samochodzie. Przejdźmy do serca. Tu mamy 4-litrowe serce tego samochodu i tak jak wspomniałem, masa w tym samochodzie jest rozłożona praktycznie na samym środku. Kierowca siedzi praktycznie na tylnej osi i jakby nam się mogło wydawać, silnik jest tutaj, wcale nie, silnik jest przesunięty do tyłu. Tutaj tak naprawdę mamy tylko i wyłącznie płyny, które możemy sobie uzupełnić w tym samochodzie, a silnik jest cofnięty tak, żeby ten rozkład mas był jak najlepiej wyważony w tym samochodzie. A zamkniemy sobie. Proszę. Po faceliftingu zostały zmienione przednie światła. Światła są w kształcie litery V. Grill Panamericana, który już zadebiutował w wersji GTR w 2016 roku, gdzie swoją premierę miał na festiwalu Goodwood. I wtedy pierwszy raz został pokazany grill Panamericana. Teraz jest on mega popularny, praktycznie w każdym modelu z serii AMG widzimy ten grill. Wtedy ten samochód jako ciekawostka występował tylko w jednym kolorze, w kolorze Hell Green, zielonym, nawiązującym do w pętli na Nürburgringu, czyli zielonego piekła. Teraz ten samochód jest w różnych wariantach kolorystycznych. Nasz, przyznam szczerze, jest bardzo ciekawy i bardzo rzadki. To jest szarość irydu, designu metallic. Bardzo fajny kolor. Z nazwy nosi kolor szary, ale tak naprawdę jest to kolor srebrny. On nawiązuje do tych wszystkich wersji Mercedesa sportowych, które brały udział w wyścigach i myślę, że komponuje się pięknie z tym dachem, który jest wykonany z włókna węglowego, z czarnymi kołami AMG Performance, które z przodu są 19, z tyłu 20-calowe. No robi piorunujące wrażenie na żywo. Warto też wspomnieć, że w tym samochodzie mamy tylną oś skrętną. Skrętna jest oś o półtorej cala, więc tak naprawdę no to pokazuje, że naprawdę są bardzo duże limity, jeżeli chodzi o pokonywanie szybko zakrętów w tym samochodzie.
Także chcieliśmy Państwu pokazać ten samochód, bo bardzo cieszymy się, że możemy dostarczyć w naszym salonie taki samochód sportowy. Na ogół wszystkie samochody, tak jak wspomniałem na samym początku, są z centrali Mercedesa i staramy się tak selekcjonować te auta w naszym salonie, żeby były nietuzinkowe, żeby były piękne i żeby te specyfikacje naprawdę były wyjątkowe. I na ten moment nam się to udaje. Bardzo rzadko możecie u nas zobaczyć samochody stokowe. Przeważnie są to auta, które naprawdę gdzieś mają jakieś elementy specjalne. Tutaj mamy CLS-a, na przykład też w pięknym kolorze szarość grafitu metalik. Tutaj mamy E-klasę 300DE, samochód jest to dwulitrowa jednostka diesla w połączeniu z silnikiem hybrydowym. Również bardzo ciekawy samochód i też samochód, który myślę jest popularny na polskim YouTubie, bo to jest też samochód prasowy, więc mogą Państwo zobaczyć, jak ten samochód zachowuje się na drodze i jaki potrafi być oszczędny przy 300 koniach mocy. Także tak to wygląda. Bardzo dziękuję za udział w naszym live'ie lub bardzo dziękuję osobom, które obejrzą troszeczkę później naszą relację. Zapraszam do naszego salonu i jak najbardziej życzymy wszystkim zdrowych, spokojnych i wesołych świąt, żebyście spędzili je w gronie rodzinnym, tak żeby te święta były dla Was niezapomniane. Dziękuję.